Witam bardzo, bardzo serdecznie. Pasożyty w organizmie to taki kontrowersyjny temat i powiem tak, że w społeczeństwie pokutuje takie przeświadczenie, że jeżeli nie potraktuje się pasożyta środkiem farmakologicznym, no to on nie zginie. A niby dlaczego? Skoro natura coś tworzy, tworzy pasożyty, tworzy choroby, to zawsze ma na to antidotum, zawsze ma na to lek. Więc naturalnymi metodami, bezpiecznymi, można spokojnie wypędzić pasożyty. W tym filmie podam 7 takich fajnych sposobów, którymi możemy sobie pomóc. Nie musi to być jedyna taka terapia. Można tych terapii stosować więcej, można skonsolidować je, ale najlepszym sposobem moim zdaniem to jest zastosować te sposoby po prostu profilaktycznie. Zdrowy organizm nie dopuści absolutnie pasożyta, zniszczy go w zarodku i nie będzie on miał możliwości w ogóle się w organizmie rozmnażać. Bo jedna osoba, która, dajmy na to, odżywia się w taki sposób, podłapie tego pasożyta i on będzie miał w tym środowisku świetne warunki do rozwoju, a druga osoba, która odżywia się w inny sposób, stosuje, dajmy na to, taką dietę przeciwpasożytniczą, to już tego intruza zdusi w zarodku. Także warto zadbać już o dobrą dietę i po prostu profilaktycznie przeciwdziałać wszelkim nieproszonym gościom. Do tego wzmacniamy również swoją odporność, bo im organizm jest bardziej odporny, tym nic nas nie rusza, łącznie właśnie z pasożytami. Pasożyty stanowią ogromne zagrożenie, bowiem mogą się przemieszczać do każdego narządu, do mózgu, do macicy, do płuc, nawet do serca. Mogą powodować naprawdę bardzo, bardzo wiele chorób. I nie tylko chorób somatycznych, ale również chorób psychicznych, łącznie z depresją. Więc dlaczego by nie wpleść takich antypasożytniczych sposobów do swojego codziennego życia? I koniecznie pozostańcie ze mną, bo podam aż 7 tych sposobów, naprawdę bardzo, bardzo prostych. Każdy może sobie taki sposób stosować. Pierwszy na pewno dobrze Wam znany, bo jest on bardzo skuteczny. Stosowały go już nasze babki, a mianowicie o nalewkę z łupin czarnego orzecha. Substancją czynną w czarnym orzechu jest juglon, związek fenolowy, który działa toksycznie na drobne organizmy żywe. Surowcem leczniczym są łupiny orzecha. Zabija dorosłe stadia tasiemca, owsików, pasożytów krwi i wątroby. Nie mylcie jednak orzecha czarnego z włoskim. Włoski jest również ok, ale orzech czarny posiada większe stężenie juglonu. Aby kuracja była skuteczna, należy zastosować nalewkę alkoholową z orzecha, gdyż alkohol doskonale wyciąga substancję czynną z łupin orzecha. I teraz podam Wam taki przepis na nalewkę z łupin czarnego orzecha. Składniki potrzebne do przygotowania tej nalewki to 50 g łupin orzecha, 150 ml czystej, dobrej wódki lub mieszanki spirytusu z wodą demineralizowaną, proporcje spirytusu od 40 do 50%, butelka z ciemnego szkła z dobrym zamknięciem. Przygotowanie. Do butelki włóżcie łupiny orzecha. Zalejcie alkoholem i dokładnie zakręćcie butelkę. Odstawcie w ciemne miejsce na minimum 7 dni, od czasu do czasu wstrząsając. Po 7 dniach odcedźcie nalewkę z łupin. Nie jest to obligatoryjne, no ale zawsze ta nalewka będzie bardziej klarowna. Nalewkę pijcie, zaczynając od małych dawek. Drugi sposób to nasiona dyni. Również często stosowane, ale w większości źle stosowane, nieodpowiednio, ponieważ wiele osób stosuje nasiona dyni wysuszone, a takie nie mają absolutnie działania. Muszą być to świeże nasiona, wyciągnięte świeżo z dyni. Więc jeżeli kupujecie sobie taką dynię, to warto te nasiona wyciągnąć, no i spożywać. Dynia praktycznie dostępna jest przez cały rok, no bo ją się bardzo dobrze przechowuje, więc dostęp do świeżych nasion dyni nie jest wcale taki trudny. Nie ma co robić zapasów nasion dyni, ponieważ, tak jak już wspomniałam, wysuszone nie działają tak dobrze. I w jaki sposób spożywać te nasiona dyni? Około 30 gramów, czyli mniej więcej 2 łyżki nasion dyni, świeżych oczywiście, zmielcie i połączcie z sokiem. Wypijcie wszystko naraz, najlepiej na czczo. Po 2-3 godzinach zażyjcie środek przeczyszczający, na przykład dobrej jakości olej rycynowy. Kurację powtórzcie po 2 dniach.
Pestki dyni zawierają taką substancję jak kukurbitacyna, która uszkadza układ nerwowy pasożytów. Substancja ta trudno się wchłania przez układ pokarmowy człowieka, w związku z tym nie jest dla nas toksyczna oraz nie podrażnia błony śluzowej jelit oraz żołądka. Trzecim sposobem jest olej z oregano. Olej z oregano to jest w ogóle taki wspaniały, naturalny lek, nie tylko na pasożyty. Naprawdę posiada wiele, wiele cennych właściwości. Jak zrobić taki swój olej oregano? Jest taki film na moim kanale, także jeżeli jesteście tym zainteresowani, no to odsyłam do tego filmu. Bardzo prosta metoda i naprawdę olej sporządzony w ten sposób ma trochę słabsze działanie niż ten olej sporządzony w sposób tradycyjny. Niemniej warto sobie taki olej mieć. Ja robię zawsze ze swojego oregano, bo ja mam w ogrodzie dzikie oregano i sobie stosuję. Tutaj przypinam w kartach na górze ten film, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, to sobie zajrzy i zobaczy, w jaki sposób można samodzielnie w warunkach domowych przygotować taki olej z oregano. Jest to bardziej macerat niż olej, niemniej pewne działanie również ma. Olej z oregano może być stosowany do 3 razy dziennie. Do szklanki wody ze świeżo wyciśniętym sokiem z cytryny dodajcie 2-3 krople oleju oregano i wypijcie. Czwartym sposobem jest piołun. Och, pamięta się ten piołun z dzieciństwa, jego goryczkowaty smak. A w ogóle tak a propos tej goryczy, to pasożyty nie cierpią gorzkiego smaku. Więc jeżeli nie macie w swojej diecie goryczki, to jest bardzo, bardzo źle. No wiadomo, w co obfituje dieta współczesnych ludzi. Największe ilości węglowodanów i cukrów, a niestety pasożyty to uwielbiają. Wypadałoby więc wprowadzić trochę goryczy do swojej diety, chociażby taką startą pestkę z awokado. No jest gorzka jak jasna cholera, ale skuteczna. To tak przy okazji, bo przypomniało mi się właśnie to, że pasożyty nie cierpią jednak gorzkiego smaku, a że człowiek również nie lubi gorzkiego smaku, no to dla nich jest bardzo fajne, więc przełammy się i sięgajmy po trochę tej goryczy w naszym codziennym menu. No i piołun tutaj może być pomocny. No jest bardzo, bardzo gorzki, bardzo niedobry, ale skuteczny. I piołun był stosowany od wieków do zwalczania pasożytów w organizmie. Można pić napary z piołunu oraz zażywać ekstrakt w kapsułkach. Szczególnie polecany osobom, które mają problemy z trawieniem.
Zwiększa kwasowość żołądka i wspomaga produkcję żółci. Uważajcie tylko na czysty olej z piołunu, ponieważ jest bardzo toksyczny. Piąty sposób: czosnek. Świeży czosnek jest świetnym sposobem na glizdę ludzką, tasiemca, a nawet lamblię. Zgniećcie jeden ząbek czosnku i odstawcie na 10 minut. Spożywajcie przed snem przez okres co najmniej 30 dni. Zapobiegawczo można wpleść świeży czosnek w swoje codzienne menu. Szósty sposób to nierafinowany olej kokosowy. Doskonale wspomaga walkę z pasożytami ze względu na to, że wspomaga układ odpornościowy naszych organizmów. Niejako go stymuluje do działania. Posiada również właściwości antybakteryjne i przeciwgrzybicze. Zażywajcie 5 łyżek oleju kokosowego codziennie. Najlepszy jest olej kokosowy, ekologiczny i nierafinowany. Pamiętajcie, nierafinowany. Powinno to być uwzględnione w etykiecie na danym oleju, ale też łatwo rozpoznać, ponieważ nierafinowany olej kokosowy cudownie pachnie kokosami, natomiast rafinowany nie zawiera żadnego zapachu. Zresztą rafinowanych produktów absolutnie nie polecam, bo są one zgubne dla naszych organizmów, są one obce i nasz organizm nie rozpoznaje ich jako pożywienia, więc przechodzą przez nas zupełnie i na dodatek zabierają, wyciągają z nas jeszcze cenne substancje, bo w inny sposób nie byłyby strawione. Tak to wygląda ze wszelkimi rafinadami. Wystrzegajcie się rafinowanych produktów jak ognia. Siódmy sposób to mikstura odrobaczająca sporządzona z siemienia lnianego i goździków. I teraz podaję przepis na tą super miksturę. Będziecie do tego potrzebować 35 gramów siemienia lnianego oraz 4 goździki. Zmielcie siemię lniane oraz goździki w młynku i spożyjcie rano na czczo. Ja na przykład mieszam z wodą, aby było łatwiej połknąć, gdyż do pyszności ta mikstura nie należy. Pamiętajcie, aby mielić bezpośrednio przed konsumpcją, to jest bardzo ważne. Powtarzajcie kurację przez 3 kolejne dni. Taką kurację polecam stosować profilaktycznie 2 razy do roku. I oprócz tych 7 sposobów na pozbycie się pasożytów i działanie profilaktyczne, no bo wiadomo, że lepiej działać profilaktycznie, właściwości przeciwpasożytnicze posiadają również inne pokarmy, inne produkty, a między innymi takie jak kurkuma, anyż, naturalne probiotyki, gorzknik kanadyjski, pierzga, neem czy bromelaina. Jeżeli faktycznie będziecie mieli te pasożyty w organizmie, to po takich kuracjach koniecznie należy przeprowadzić detoksykację organizmu, no bo wiadomo, Te wszystkie martwe pasożyty, te wszystkie produkty przemiany materii, rozkład, no to jakoś się trzeba tego pozbyć, więc wszelkie kuracje detoksykujące są wskazane, a najbardziej pomocna w tym jest dieta wysokobłonnikowa, zawierająca między innymi siemię lniane, buraki czy nasiona chia. Pozbyć toksyn również pomoże zwykły węgiel aktywny. W sumie węgiel aktywny to jest taka substancja, która jest niejako zapominana, a naprawdę świetnie sobie radzi z eliminacją wszelkich nawet patogenów. Bardzo pomocne przy infekcjach, nawet przy zwykłej grypie można się wspomagać węglem aktywnym. Również dieta bogata w witaminę A, C oraz cynk uchroni przed rozwojem i wnikaniem larw. Marchew, słodkie ziemniaki, świeżo wyciśnięty sok pomarańczowy, grejpfrutowy, kiwi, jagody, kamu kamu, sok z cytryny zapewnią dowóz witaminy A i C. Natomiast pestki z dyni, szparagi, botwina, szpinak, miso i nasiona sezamu są bogate w cynk. Dr Hulda Clark zgodnie ze swoim protokołem antypasożytniczym zaleca również uzupełnienie ornityny oraz argininy, ponieważ umierające patogeny uwalniają ogromną ilość toksyn do organizmu. Pasożyty w organizmie są przyczyną wielu chorób. Niektóre z nich bywają nawet śmiertelne. Dlatego jeśli nie chcecie mieć z nimi styczności, lepiej je zwalczać, póki się jeszcze nie rozpanoszyły. Im mniejsza infekcja, tym szybciej i łatwiej można się ich pozbyć, stosując te proste, tanie i bezpieczne metody. Zatem szable w dłoń i do boju. Natura wyposażyła nas w naprawdę skuteczny oręż. Serdecznie pozdrawiam i pa pa!